No to ja pierwszy. Newcastle będzie zwycięzcą tego pojedynku i powiem, że będzie to dość okrojone 1-0, o, zwycięstwo Newcastle. Może tak.
Wiesz co? Chciałem powiedzieć to samo. Bóg mi świadkiem. Muszę wybrać inny wynik. Wybieram opcję 2-1 dla Newcastle.
No ciekawe, Borussia troszkę się odbiła od tego dna, na którym się znajdowała ostatnio w meczu z Freiburgiem, ale nadal uważam, że PSG jest faworytem i to dość dużym. 2-0 dla PSG.
Ja myślę, że się odkują za to, co wydarzyło się w weekend z Niceą.
Okej.
Czyli Paris Saint-Germain na luzie. Powiedziałeś 2-0, tak?
Tak.
Dla Paryża. Słuchaj, następnym razem ja typuję jako pierwszy, dobra? <laughs>
3-0.
3-1.
Podbijesz stawkę.
3-1 dla PSG.
No to proszę bardzo.
O, już zacząłeś. No to już raz zacząłeś.
Jestem super.
Voila.
Aha, no to w takim razie 0 do... Albo nie, 1-0 dla Lazio. Zrobimy tak.
Uff. 1-1.